Hejka, w dzisiejszym odcinku pokażę wam tajemnicę i klucze. Jeśli wam się odcinek taki spodoba, to zostaw like, komentarz i zasubskrybuj mój kanał. Jak widzicie, teleportowaliśmy się do sezonu piętnastego. Tak, już jest sezon piętnasty. Naprawdę szybko to leci, te sezony lecą. No i w dzisiejszym odcinku to zacznijmy, a później oprowadzę was po Nexusie i zobaczymy, co tam ciekawego jest. Ogólnie ten odcinek to ja miałam nagrać już rano, ale jakoś mi się nie chciało, bo to już miałam o dziewiątej nagrać, bo już widziałam, gdzie są klucze, tylko mi się jakoś nie chciało, dlatego teraz dopiero jest na wieczór. A lepiej było, jakby rano wstawiła i później dodała, no ale cóż, trudno. I teraz potrzebny w sumie dysk albo możecie spray powiększający, żeby tam dotrzeć właśnie tam. Nie wiem, jak ja to zrobię, ale o, właśnie na to, żeby to dotrzeć. I tutaj będzie czerwony klucz, o, i właśnie już trafiłam tutaj. Jak macie tutaj, właśnie to musicie po prostu trafić, ale to jest banalne. Tutaj właśnie ten statek idziecie i tutaj. I teraz lecimy po kolejne klucze. Ciekawe, ile ich jest, bo już nie pamiętam dokładnie. Ok, teraz będzie właśnie niebieski klucz. Już zaraz tutaj, gdzie on był właśnie. O, właśnie tutaj, ten jak ten jest budynek właśnie. To lecimy tutaj, na górę i teraz właśnie gdzie to było, w którym to było? To było chyba tutaj? Chyba tak, albo nie. Nie, to było w niebieskim, to było na dole, albo na górze. Nie, to na pewno nie na samym dole, trzeba dalej. Tutaj, tutaj, czekajcie. Nie, tutaj było na niebie. O, właśnie tu niebieskie. Idziecie tutaj i macie niebieski klucz, też banalny. No i lecimy po kolejne. I teraz do zielonego klucza będzie potrzebny spray pomniejszający. Dobrze, że mam bardzo tego dużo, więc mam zapas normalnie na cały rok. <laughs> I teraz idziemy tutaj, tak, tutaj do środka i teraz tutaj, o, i od razu już jest spray, więc super. Więc nie muszę używać, o, żyrawka, jak ja bym chciała, chciała, super jest. <laughs> Teraz jestem pod nią, dobra. E, lecimy, przejdźmy dalej. No i tutaj jest zielony klucz, no to serio banalnym, tylko musicie mieć spray i wchodzicie tutaj. No i tutaj macie na widoku od razu zielony klucz. No i kolejny teraz. Ok, i teraz lecimy po żółty klucz, który będzie w wodzie. I tam takie są trochę tunele, więc dobra, lecimy tutaj. I chyba będzie znowu potrzebny spray pomniejszający. Co jest? A no tak, bo ja tutaj się nie mogę oddalić. Gdzie to było teraz? Hmm. To chyba tam było. Tam nie mogę teraz przejść, muszę tak zrobić. O. I tutaj gdzieś to było, bo wiem, pamiętam. O, chyba tutaj, tak, tutaj było. Lecimy tutaj i teraz mus- musimy użyć sprayu, bo nie wyjdziemy, nie ma szans. Musimy użyć sprayu. Okej, bierzemy spray, tutaj tworzymy. Dobra, stawiamy i bierzemy. Aha. Nie, dobra, dam radę, dam radę. Teraz tam. Teraz muszę tam dolecieć. Tylko jak teraz? Dobra. Powoli da radę.
Dzień później. <laughs> Nie no, damy, damy radę. Już prawie, prawie, prawie. Dobra, jesteśmy tutaj. No i lecimy tutaj. Trochę się zajdzie, bo tak taki spray pomniejszający wolniej się idzie. Tak, to są takie tunele, że tutaj teraz lecimy i teraz tutaj, no i jak widzicie, macie żółty klucz, więc serio, wszystkie są banalne. No i wracamy się. Pozdrawiam oczywiście serdecznie Oliwkę. I teraz musimy się wydostać, no i lecimy po ostatni klucz, czyli fioletowy. Myślałam, że będzie tylko może dwa, trzy klucze, a niestety, aha, <laughs> jak to wygląda w ogóle, znowu muszę spray użyć, bo się powiększyłam, więc znowu muszę spray użyć. Dobra, użyjemy tutaj i dobra, i musimy się znowu zmniejszyć i teraz zwiększyć, żeby jakoś wyjść. I teraz ten fioletowy trzeba znaleźć jakby taką jaskinię. Można nazwać sobie tę jaskinię taką jakby świątynię. O, ja bym to nazwała jakby świątynię. Idziemy tutaj. Ja idę tak, o. I teraz ko, koło, koło tego, tam gdzie był właśnie czerwony klucz, to właśnie idziemy gdzieś tam, właśnie dokładnie nie wiem, ale zaraz się przekonamy. Gdzieś tu jest taka właśnie ta świątynia. Tylko gdzie ona jest? Hmm, hmm. Bo ja tutaj już raczej nie widziałam jej jeszcze w sumie. E, ale wiem, gdzieś ona tutaj jest. Tylko teraz... Gdzie? Hmm. O, tam jest wejście, tam jest jakieś wejście, tam jest jakieś wejście. Dobra, chyba tutaj jest. Dobra, i to nie jest świątynia. Ale tam się da przejść, czy nie? Nie, to co nie było to. Nie. Było co innego, muszę chwilę znaleźć to. Jest, udało mi się. Yy, świątynię. Tutaj mam taką świątynię, bo ja to nazywam świątynią. I teraz tutaj jest taka dziurka. Tylko gdzie ona teraz jest? Chyba z tej strony. Nie, nie z tej strony, nie z tej strony. Ale tutaj była, tak mi się wydaje. O, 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 dobra, dobra, idę tu. No i mamy fioletowy klucz, czyli ja wam zaraz już pokażę to dokładnie. Tutaj jak idziecie, tutaj macie właśnie tą drugą, raczej pierwszą, pierwszą, pierwszą kolumnę. Idziecie tutaj, tutaj dokładnie. I skręcacie tutaj i macie tutaj fioletowy klucz. No więc banalne. No to teraz jest pięć kluczy. Idziemy po tajemnicę. Nagrywam to jak mam trzynaście procent, więc myślę, że zdążę nagrać. Teraz musimy stąd chyba... Nie, co tam jest? Co tam jest na górze? Nie myślałam, że tam jest jakieś wejście. No i teraz gdzie jest to przejście właśnie do tej tajemnicy? Nie wiem.
Okej, widziałam, że o takich tam e, schodach. Dobra, idziemy tędyk. I teraz powinno za, za tą właśnie. No nie, mniejsza grawitacja, po co? I teraz, o, i tutaj tak, dokładnie, to dobrze szłam, dobrze. I teraz tutaj idziemy. No i przez bramy. Tylko żeby nie złapała tej tajemnicy, jak jest teraz grawitacja. I żeby udało mi się zdjęć tutaj, bo jak nie tego limitu nie mam, to dobrze. Wtedy był pech, bo miałam ten limit. Gdzie teraz jest ta tajemnica? Pewnie za żółtą bramą. Jest nie, dalej jeszcze, dalej jeszcze. Gdzie ona jest? Jeszcze za zieloną teraz pewnie już tak. No jednak nie. Ale tutaj, ale się długo idzie. Tu jest pewnie. O, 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 jest, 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 jest. Ło, prawie się, czekaj, i teraz muszę stanąć i teraz przybliżę się. Dobra. Okej, no i mamy tajemnicę. Sukces. Sezonu piętnastego, więc zaraz podpisujemy i udostępniamy. Pozdrawiam cię też serdecznie, zabawa, cudo. A, no i wzięta tajemnica, bo tak tu ją zostawiła i by wyszła. Dobra, no to teraz wam pokażę, bo jakby zostaniemy tutaj, no bo możemy. Już kręciłam, szukałem fortuny, no i oczywiście, ale jednak dwadzieścia trzy trafiło mi się. No i ta jest, w sumie nie wiem czemu, bardziej właśnie tego, bo to chyba taki pomidor jest właśnie, bardziej by się opłacało właśnie jakby siedemset pięćdziesiąt, jakby było właśnie żyrafa. Bardziej się za nim opłaca niż pięćset, a to będą pięćset. Ja nie wiem czemu pomidor taki siedemset pięćdziesiąt aż biletów kosztuje, no strasznie drogo, a to jest tylko pomidor, to już lepiej było za żyrafy tyle dać. A ja no, mam, miałam chyba trzysta dwa i tylko kupiłam ten klocek, bo tak to mi się to nie podoba, właśnie te, tylko kupiłam ten klocek, i, bo tak to to jest V I P, więc no. Ja może uzbieram na to, no nie mam V I P-a, ale uzbieram może na to, na to, na ten klocek, no na to to i tak nie uzbieram, no nie ma szans, ale to i tak takie, a śmieszny w sumie ten pomidor, ale i tak pewnie nie uzbieram, więc na pewno uzbieram tą pizzę, na pewno będę miała ten klocek, bo jest najtańszy. Eee, no i to myślę, że na pizzę też uzbieram i w ogóle, wow, w ogóle, czyli przez prawie dwa miesiące, prawie, pięćdziesiąt pięć dni, będzie ten sezon, więc pierwszy raz chyba tak jest, że jest właśnie pięćdziesiąt pięć dni aż, bo tak to przeważnie jest po trzydzieści, czyli miesiąc, a tak to teraz jest pięćdziesiąt pięć dni, więc w sumie fajnie. No i teraz właśnie jest nowe w stworzeniu, właśnie żeby stworzyć, właśnie mega, bo o, żeby teraz jest właśnie stworzyć klocek pocztówki. Ładnie one wyglądają, tak jak wam pokazywałam, przechodziłam już właśnie. Ja na razie mam, i to właśnie się nazywa taki ogromny małż i ciekawy, gdzie właśnie one są do zdobycia.
Dobra. Do oceanu, czyli w oceanie tak naprawdę. To zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. No i wracamy tam i oprowadzę was trochę po Nexusie. Ale ogólnie bardzo fajny ten Nexus. I w ogóle są nowe postacie, bo tutaj to jest taka normalnie restauracja, trochę tak z Włochami, trochę tak Włochy przypomina właśnie taka, taką restaurację włoską właśnie. I to jest właśnie jakaś taka mama Floria, tak chyba, i patrzcie, jaka ona jest wysoka. W ogóle taka strasznie wielka, więc tutaj jest taka nowa postać. I tu jest właśnie no taka restauracja w sumie tutaj jest, bo tu jest spaghetti i tu jest pizza, czyli tutaj jest akurat pizza. I niby, że podobno ma być właśnie ten klocek spaghetti i, i wiele innych, bo oglądałam, to widziałam właśnie na YouTubie. Yy, dlatego fajnie. No i tutaj właśnie też jest nowa postać, właśnie kuzyn, Matia, tak chyba się czyta. I właśnie zobaczymy, co on ma nam do powiedzenia. Okej. Ja sobie przeczytam. Owocami morza, mm, pizza, no. Ziemsko pyszna. Gotuję, ale ty wracasz. Tutaj śmierdzi. Poszukać wskazek może mama ma jakiś sekretny składnik. No ciekawe, ciekawe. Koniecznie to <laughs> zrobimy. No i misja ukończona. No i tak to wszystko wygląda. Tutaj w ogóle też są takie jakby... Może ciekawe właśnie, czy będzie klocek właśnie taki, bo tutaj flagi były właśnie. Tylko teraz akurat je zgubiłam, ale tam były nie tak dawno. O, właśnie tutaj. Ciekawe, fajnie jakby był taki też klocek, bo by się w sumie przydało. W sumie by się przydało, no tutaj jest kolorowy, no wi- wiadomo, wakacyjny. I jeszcze teraz to różowe tło, bo jest jakby noc, więc no. No i tak to wszystko wygląda jak super, jak dla mnie. Wszystkie sezony są super, bo są wszystkie inne, więc no. No i za chwilę niedługo będzie dziewięćdziesiąty czwarty level. Dzisiaj, dzisiaj powbijam sobie trochę. I ogólnie mam teraz dziesięć procent, więc... Ale to odcinek i tak będzie się szybko wstawiał. No to tak to wszystko wygląda. No te pocztówki to są naprawdę fajne. Zobaczcie, jak one fajnie wyglądają. Super, naprawdę. No. No taka pizzera, no. Więc my się widzimy w następnym odcinku. Pa, pa! A, i w ogóle to pokażę wam jeszcze pakiet w sumie. Czekajcie jeszcze. Tu jest takie właśnie takie autko. Tu taki pies, ten pies taki średni. Ale to auto jest mega. Tu taki lód, tu taki ten lód to taki trochę bez sensu w sumie. Słaby jest teraz pakiet, nie jest. No i ten taki, też chyba taki pies, no to... No, nie za ciekawy w sumie pakiet, lepsze były. Oj, tu żyrawka stoi, hech. No to, pa pa.